Ostatnio miałeś okazję pojeździć trochę bez pilota. Jak wrażenia?
<laughs> Teraz z powrotem się trzeba nauczyć słuchać, nie? Słuchać jest fajnie, strasznie mi tego brakowało na tych górach i teraz naprawdę dużo większa pewność w jeździe, jak ktoś mówi, jaki to zakręt. O, tak bym powiedział.
Trasa tego wyścigu górskiego miała w charakterystyce jakieś przełożenie na odcinki rajdu rzeszowskiego?
Myślę, że spore. W ogóle była to taka trasa oczywiście czysta siłą rzeczy i wszędzie jednorodna bardzo przyczepność, ale było naprawdę sporo zakrętów, sporo jakichś sekcji, trochę nawrotów na szerokiej drodze wszystko, ale tu na Rzeszowie mamy takich sekcji trochę, ale ja myślę, że to był przede wszystkim dla mnie fajny trening takiego rozjeżdżenia się w warunkach rywalizacji po prostu i trochę presji.
Czyżby jakieś problemy z samochodem na odcinku testowym?
No szczerze mówiąc tak, jakieś mamy kłopoty trochę z mocą. Samochód zdycha, szczególnie po wyjściu z nawrotów, ale wydaje się, że już jest zdiagnozowana przyczyna, więc zaraz chłopaki będą próbowali to naprawić. Natomiast jeśli chodzi o ustawienia, setup, wszystko działa świetnie.